Ksiądz Dolindo Ruotolo. Myśli na każdy dzień roku. dwudziestego szóstego stycznia. Czym są stworzenia? To kłujące kolce powodujące stany zapalne, opuchliznę, gnicie, tworzące zimny ropień. Zimny ropień to ta sympatia, która nie ropieje, lecz zatrzymuje krew i wytwarza raka winy. Jeśli tracimy czas dla stworzeń, żeby potem czuć pustkę, to nie jest to piękna miłość.